Gdzie tam jakieś pompy ciepła czy fotowoltaika przestarzała? Mikroreaktor jądrowy off-grid 10 kW za 120 tysięcy, jeszcze cena do negocjacji. Jest to rosyjski prototypowy reaktor jądrowy o mocy 10 kW. Pochodzi z anulowanego w 2015 roku programu kosmicznego. Zasilany uranem U-235, jest to idealne rozwiązanie off-grid zamiast fotowoltaiki. Wewnątrz mieści się zapas uranu aż na 25 lat, czyli nie musicie przez 25 lat dokładać do pieca. Brzmi zachęcająco? Wow. Jest kompatybilny z istniejącymi instalacjami do ogrzewania domowego. Ładnie wygląda, prezentuje się naprawdę na wypasie. Instalacja reaktora nie wymaga pozwolenia na budowę i po instalacji jest bezobsługowy. Raz w roku tylko wykonujemy coroczny przegląd.